Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję Wam samochód F S M Syrena R dwadzieścia. Jest to sześćdziesiąty ósmy numer kolekcji Kultowe Auta P R L u. Była to kolekcja wydawana przez DeAgostini w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące szesnastego, a pojawiło się w niej aż ponad dwieście modeli, licząc z wydaniami specjalnymi. Samochód prezentuje się tak. Tak wygląda z lewej strony, z prawej, tył oraz przód. Czarny grill z obwódką w kolorze nadwozia. Światła bez odbłyśników, z widocznymi bolcami. Pomarańczowe kierunkowskazy, czarny przedni zderzak. Brak obramówek, y, pomalowanych dookoła szyb, co jest normalne w starszych seriach gazetowych. Czarne wnętrze, także typowe dla starszych serii gazetowych. Koła pod kolor nadwozia z czarnymi kołpakami. Bardzo przyjemna w dotyku plandeka w kolorze niebieskim. Tył wygląda tak. Tylne światła całe czerwone. Brak odbłyśników w lusterkach. Zaznaczony na srebrno wlew paliwa. A to od spodu prezentuje się tak. Rura wydechowa czarna, cały spód czarny. Ale mimo na przykład swoich uproszczeń, auto prezentuje się dość dobrze. Bardzo lubię tą kombinację kolorystyczną. A jeśli podoba Wam się to auto, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. Jeśli się nie podoba, to napiszcie w komentarzach. Może się z Wami zgodzę. I zapraszam do obejrzenia kolejnych filmików z tej serii, jak tylko się pojawią.